Prawa i wolności w telewizji Stacja Mediacja to kawałek udziału w demokracji, a demokracja to trójpodział władzy. To władza ustawodawcza, wykonawcza i władza sądownicza. Wszystkie one mają swoje ważne imperatywy działania, są od siebie współzależne i dlatego dbają o harmonię. Władza wykonawcza ma wykonywać zadania, które są jej przypisane i każdemu z funkcjonariuszy państwa wolno robić to i tylko to, co jest mu prawem nakazane. Władza ustawodawcza dba, ażeby nasze wolności były ograniczone wyłącznie drogą ustawy. Władza sądownicza, niezależna władza sądownicza gwarantuje nam, że niezawisły sąd będzie mógł rozpatrzyć w rozsądnym czasie naszą sprawę, że będziemy mogli wierzyć w sprawiedliwość, że wszystko, co mieści się w obszarze słusznych naszych racji, będzie chronione przez państwo. Dlatego oglądaj telewizja Stacja Mediacja, a tu wszystko o prawach człowieka.